Ja miałem umrzeć, że krzyżyk nade mną stawiali. To ja powiedziałem, lekarze 300 lat nie żyją i nie mogą przedłużać życia, tylko podtrzymują. A teraz się handlują organy, doświadczenia, apteki, biznes robią na tych leki z Bożej apteki.
Tak.
Zioła rosną pełno w lasach, przy lasach, na rowach.
Mama Bogdana brzozy wypiła wczoraj herbatę i dosłownie poszła się położyć i zasnęła, bo cały czas te korzonki, nie?
No. Brzozy, nie? No i że lepiej się czuje. No.
Mówi, że te nerki, tam z nerkami ma.
No. Liści z brzozy zaparzymy jak herbatę i... No.
I zaczęły te, bo to jest liście z brzozy, to jest penicylina.
No.
I to też uśmierza ten ból, łagodzi i leczy, bo naturalne leki leczą. Moja siostra ma zioła, zbiera. Po prostu po lasach chodzi i suszy. Zbiera, suszy i czyta, co do czego jest. Korzonki różne, nalewki, maści robi.
No, z orzechów nalewka na zatrucia różne.
I tak. I to natura. I wczoraj mama, nie?
Dziurawce, no. No. No.
Wypiła herbatę
Dwie szklanki, jedna, później druga.
i poszła dosłownie i się lepiej dla niej zrobiło, zasnęła.
No.
Bo dla niej cały czas dokucza ten ból, nie? Te nerki.
Bo jak ja miałem wypadek i ja nie mogłem przełykać, miałem tą rurę tutaj i ona mi mieliła te tabletki, kazała mi to, a ja to wypluwałem do tego kosza, do Legijny. I jako człowiek, ja nie wiedziałem, że leki mi nie są potrzebne, bo już ten Bóg we mnie był, ta natura. A wujek kiedyś powiedział, że ja zrobiłem sobie pokrzyw jako dziecko, z pokrzywy robiłem herbatę. A wujek do mnie powiedział, ty chcesz żyć wiecznie. A ja nie wiedziałem, że ja mam żyć wiecznie. A wujek mi tak powiedział.
No i będę żył.
No i ty też będziesz żyła, bo Ojciec z nieba nie może nam życia odebrać.
No.
To ten świat właśnie, te restrykcje, ta głupota, te kwarantanny, te telewizory, te chore przepisy kłamliwe, co się kupy nie trzyma.
Tak.
Nie ma ani sensu, ani ładu, ani składu. No, przecież co Bóg złączył? Kobieta, mężczyzna, dzieci. Widzisz, miałeś tragedię w rodzinie. Wujek też. I ty mu uratowałeś życie wujkowi, bo on schudł 12 kilo. Przyjechał, a tu wszystko się zawaliło. Mi też się zawaliła rodzina, ale wiem, że Bóg jest. I jak przejdziemy te próby, będziemy nieśmiertelni. Bo musimy być wypróbowani, jak złoto w ogniu. Jak Hiob, jak Abraham, jak ci, co wierzyli w Boga prawdziwego. A niektórzy udają, że wierzą w Boga. Ale to przyjdzie, wszystko na jaw wyjdzie teraz. Każdy zobaczy tego Boga w sobie, w sumieniu.
Mhm.
Natura, mamy się tylko szanować. Pełno wszystko jest dzisiaj. Kiedyś motykami, sierpami i kosami się cięło. I ludzie sobie dali radę. Nie, i czas mieli na wszystko, a dzisiaj nakręcili się, że nie mają czasu.
No ale normalni ludzie mają czas, porozmawiają normalnie, jeszcze chcą
Tak.
Jak w kwarantannie
normalności.
Ale ty kosy to nie cięłeś, Bogdan.
сидять. Jakby nie w kwarantannie, to pan nie
Kosy cięłeś?
No cięłem, no.
otworzyła nawet, bo on spał i on by nie słyszał вас.
Trawy się cięło, czy żyto, tato odcinał, nie?
<laughs> A ja by była w pracy, заробляла pieniążko, a tak siedzę.
Później kosiarką w konia i żeśmy snopki wiązali, nie?
No to już chyba kosiarka była.
No była kosiarka, ale odcinało się kosą, nie?
Na gumowych kołach.
Żeby wjechać od miedzy od sąsiada. No ale w konia jedną koń i kosiarka i 5 godzin. Przez cały dzień mi hektar żyta żeśmy ścieli kosiarką.
No tak, a takimi kosami to
Snopki się wiązało. No kartofle, ziemniaki, buraki, wszystko do państwa. Ojciec robił, harował, mleko woził. No i ksiądz po kolędzie mówi, no Paweł pijesz. Tata mówi, ja piję za swoje, a ksiądz pije za cudze. No. Tata harował, miał wiarę. A ksiądz nic nie robi, tylko kłamie i w imię Boga jeszcze będą płacić. Za co? Prawda jest za darmo, Bóg jest miłością, więcej szczęścia w dawaniu jest. Teraz wszystko jest, tylko się szanować, podzielić. Z głodu w Polsce nikt nie umarł jeszcze. Z przejedzenia tak. Miażdżyca, cukrzyca, otyłość.
Tak.
Przecież Ewa, znaczy ta Irena, ile miała? W moim, w klasie żeśmy, z mojego roku. I co nie?
Ale ona 30 jajek mogła zaraz zjeść.
No i była no,
<laughs>
30 jajek zjadała, no
kucharka, tak?
30 jajek
potem no.
No.
smażyła i jadła.
No i co jej to pomogło? Lekarze i ksiądz jej nie pomógł. Nie pomogli jej. Chemię brała to. Medycyna uśmierca ludzi. Doświadczenia to jest takie Oświęcim nowożytny.
Tak. Chrystus tylko uzdrawia, jest...
No i nasza wiara, spokój i szanować się, bo dobrze jak jest ktoś bliski, co pomaga, nie?
Tak.
Potrzebny jest kontakt z dobrymi ludźmi, którzy mają dobrą energię pozytywną. Ale pytam ci, dziś będzie ze mną w raju. Czyli ja ci dzisiaj mówię, że księża, jak się nie nawrócą do tego Boga, co ja i Urszulka i Zbyszek głosimy, Boga prawdy, który żyje, który dał mi życie, który zmartwychwstałem po 3 dniach, byłem nieprzytomny. I mama płakała, czy ten syn wyżyje w Zabrzu. Ja oko rozkleiłem, obudziłem się, zmartwychwstałem po 3 dniach. Ja miałem pragnienie życia włożone w serce, ja chcę żyć, nie chciałem iść do nieba, do czyśćca. Jako katolik, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna. W godzinę śmierci tam się o śmierć modlą. Tam jest zakład śmierci w kościele katolickim Rzymie, to Rzymianie, co zamordowali Chrystusa, bok mu przebił, a ci go nie odrzucili go naród izraelski, żydostwo. I dzisiaj syjoniści Żydzi chcą Polaków uśmiercić w taki sposób właśnie, ten podstępny, i Polin zrobić. Polska jest Słowianie, Lechici, my mamy teraz głosić prawdę, cały świat ma zapłonąć tą prawdą i przyjąć, jak nie to tylko prawda przetrwa i normalność.
Sami się pozbędą życia, bo odrzucą prawdę.
No, tak Judasz, odrzucą Boga, bo Bóg jest w nas, my jesteśmy uczniami Boga żywego, Immanuel, Bóg z nami, to jest ten Chrystus, co Maria go urodziła.
Tak. Tak.
Na całym świecie mówią o Chrystusie. 1 300 000 000 katolików o tym mówi, tylko go przybili jako trupa do krzyża. Rodzi się co roku w grudniu, a później go zamordują i zmartwychwstaje na Wielkanoc. I robią i szopki, i palma. I to jest tradycja. Tradycja mówi troszkę prawdy, ale teraz trzeba przyjąć, jakie czasy i pory przyszły. Że Chrystus jest królem, władcą, przychodzi w jego czasie. I mamy właśnie tą prawdą żyć, naturą. Szanować się. A roboty jeszcze nikt nie przerobił, wódki nikt nie przepił. Tak ojciec mówił. Jak se posiedzisz, tak się wyśpisz. No, także robotą...
A ty tutaj na tokarni chyba robiłeś.
No robiłem, uczyłeś mnie tokarzem, nie na wiertarce, na tokarce. Na tłoczni, spawanie było, no wszystko. POM. No te tulejki też wierciłem do kopaczek ciągnikowych tam, do kartofli co są, nie?
No, to łańcuchy tak zwane.
No. No, do tych łańcuchów. No i ty mnie wdrożyłeś tutaj, mnie dużo uczyłeś, nie? No i później wojsko po zakładzie, no i na kopalnię po wojsku, na Śląsku zostałem. No i chciałem za granicę jechać, bo...
No nie, ale czekaj, czekaj. Wojtek uciekł i Andrzej uciekł.
No później jak był zapalenie metanu na Halembie, no i tam oni się zwolnili i wrócili, a ja wcześniej poszłem do Prodrynu, bo chciałem za granicę jechać, za kierowcę, nie?
No. A ty zostałeś i poszłeś na tę gruszkę jeździć.
<clears throat> No, jeździć i beton woziłem po Śląsku.
No, no.
No i modliłem się do ojca swoimi słowami do Boga, nie? Jako modlitwa kierowców i mówię, mam 25 lat, nie palę, nie piję, jestem nieśmiały. I mówię, no nie mogłem się odnaleźć w tym świecie. No i później jakaś dziewczyna, później wypadek i to wszystko coś się zaczęło dziać w moim życiu. No ale wtedy Bóg prawdziwy, czyli Chrystus, osądził cały świat ten medyczny, bo oni powiedzieli, że miałem umrzeć. I ja wiedziałem, że ja mogę umrzeć, a wiem, że przeżyłem dzięki Bogu. Ale mama mówi, Matka Boska ci życie uratowała, taki obrazek mi stawiali. Ja później te Jehowe przyszli do mnie i rozmawiałem, ale wiedziałem, że jestem uczniem Jezusa, Chrystusa, Immanuela, nie Jehowy. I tam 6 lat ze mną wytrzymali i mnie powiedzieli, że fałszywy jestem nauczyciel, że szyderca, że zostanę sam, zginę w Armagedonie, straszyli mnie. A ja wiedziałem, że Chrystus daje życie, a oni mnie straszą. A diabeł straszy, a Chrystus nie straszy, mówi prawdę. I oni rozbili moją rodzinę, namieszali nam, żona odeszła. Byliśmy 10 lat w związku, nie? 6 lat świadkowie nam mieszali w głowie i żona odeszła 18 lat temu. I synowie dwóch wzięła. No i ja szukałem...
No a jak masz kontakt z nimi?
Nie.
No nie, bo oni umarli dla mnie. Jako syny marnotrawne. To jest Że nie rozmawiają ze mnie, ale że Bóg mi obiecał, Chrystus, że On będzie łączył nas w prawdzie Jego, bo jeden pasterz, jedna owczarnia, bo nas nie będzie łączyć mąka, woda.
Aha.
W ksiądza jest tam ciało Chrystusa, a tam jest mąka i woda, bo jak On to przemieni i Urszula na Śląsku wzięła ten opłatek, pójdzie do sanepidu, zobaczy, że tam jest ten Chrystus, ciało Chrystusa. To on ścisnął za tą w rękę i on to się rozkruszyło, on to zbierał i policją straszyli. Oni się boją, żeby ludzie nie poszli do sanepidu, nie sprawdzili, że tam nie ma Boga, tylko jest mąka i woda, że oni oszukują tych ludzi.
Tak, oszukują.
Bo opłatek dają, a wina nie da już. Nogi nie umyje, tak Chrystus. Ale apostoł Paweł nie był na tym ostatniej wieczerzy. Szedł i Chrystus mu zaślepił go na 3 dni i później był narzędziem. Apostoł Paweł, Szaweł. I teraz my wszyscy mamy być tak jak apostoł Paweł, sługami, żołnierzami Chrystusa. Mówić prawdę, szanować się. A Chrystus mówi, że ptaki żyją i my, jak ja miałem ten rozwód, alimenty, wszystko i ja wiedziałem, że ptaki żyją i ja nigdy pieniędzy mi nie brakowało. Alimenty pospłacałem, wszystko. Że Bóg jest, że nie umrę. A chciałem iść do pracy, bo już to mnie wyrzuciło.
To my wtedy jeździliśmy, jak ty
No.
Rozwód brał.
jak rozwód brałeś chyba, to my jeździli.
No to ty.
I na rozwodzie.
No jak nie?
To Renata?
Tylko Chrystus łączy.
Renata, tak.
Renata.
No.
Якраз.
Król Chrystus Immanuel.